Piękny autobus. Lepiej pokazywać go z zewnątrz niż z wewnątrz. Szkoda, że kamera zapachów nie przekazuje.
A ten starszy musi powiedzieć.
No i jak, wyspani?
Tak.
Ja
Bardzo, ja.
Okej.
się bardziej wyspałem niż w hotelu, wam powiem, w ostatnią noc. Na serio. Bo po prostu jak wsiadłem, tak zasnąłem.
Ale serio? Nie robisz sobie jaj?
Nie, nie robię sobie jaj. Lepiej się wyspałem niż w hotelu.
No słuchaj, VIP zobowiązuje.
VIP zobowiązuje.
Ty po prostu wziąłeś to psychologicznie, że musi być zajebiście i tyle. Ale pan agresywnie nas zdjął, po prostu wszystkich olał i wygrał. No, nie pomoże. Jak skręciłem w prawo.
Najlepiej się robi w plenerze, nie? Bo pan Makłowicz nigdy nie siedzi gdzie w restauracji.
Tu już oczywiście jakiś pan zagaduje Szymona. I pierwsze co powiedział, nie wiem czy było słychać, Lech Wałęsa. Czyli jednak Lechu jest rozpoznawalny, a tu mamy meczet. Nie wiem jeszcze jak się nazywa, ale to co jest z tyłu, zobaczcie jakie góry, jakie wielkie... Opa, jaki dzik jedzie na rowerze. Wow. Na jednym pedale jedzie, pa, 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 pa i się schowa. Ten pan nie odstępuje o krok Szymona, bo chce mu wcisnąć jakieś kamienie. I Szymon jest biedny, bo zwyczajnie nie może dać dzidy. O, kombinuje jak to spieprzyć. <laughs> O, a pan za nim. Szymon chciałby uciec, ale nie może. Ale pan mu dupę truje. Mina Szymona mówi wszystko. Zatrzymał się, pan też się zatrzymał. Ja pierdolę.
Nic tak nie grzeje jak dobry, porządny koc z Albanii. To jest wyrób pierwszej klasy. To jest z albańskiej małpy. O.
Polecam Albanii.
Ile radości daje, o. Jeden knurek śpi, drugi leży, <laughs> trzeci tam ma heheszki. A co oglądasz?
Jakiś program o filmie. On się urodził w 1936 chyba.
No dobra, no spoko, no.
Kurwa, pierdolę.
Ach, to piwo pierwsze. A, dobra. Tak, przyjęło się.
Czekaj, o jest. <laughs> Pokaż ten procenty do kamery.
Cepie.
Pokażesz, Marcin, jak to jest na hejnał z wieży mariackiej? Ten.
Ale będzie i odpadasz, kurwa. Także za pana Tuska dzisiaj pijemy. Niestety, no przykro mi bardzo, ale...
No.
Saryusz Wolski załatwił nam piwa i dlatego takie 0-0. Chyba się przestawi.
Będziesz, wiesz, w Iranie chodziłeś i kurde, czy jest piwo normalne, jest piwo, było tylko bezalkoholowe, wrócisz do Polski, czy jest piwo bezalkoholowe? Nie, tylko 7%, pojebało cię.
Pojebało cię. Otóż dzisiaj w pewnym tutaj sklepie nabyłem baton Sisi. I nic nie byłoby w tym dziwnego, ale... Uwaga! I co mamy? I co mamy? <laughs> Czy to jest przypadek? <laughs> Ja się pytam, czy to jest przypadek? ISIS, kurwa, ISIS! <laughs> Czy to jest przypadek? Ja myślę, że to ktoś przemyślał.
Pozdrawiamy pana porucznika Hasana.
I Masena go nazwisko.
I tutaj za tym weneckim lustrem.
Oj.
Polska w szkolnictwie niedobór kadr naukowych.
Co się stało?
Trzeba poczekać.
Co się stało?
To nie zesrało.
Awaria toalety?
Musi zejść jeszcze trochę wody.
Oni blokują stanowiska.
No zdarza się, kibel się zapchał, często kible się zapychają, bo nie są przystosowane do tego, do czego są. I zaraz będziemy przeprowadzali akcję ratunkową przepychania toalety. Chcesz lampą przepchać?
Dobra, kurwa, tam. Ja to dam, bo to jest tak mało, kurwa, na te jebane rączki, że... Dobra, spuszczaj, próbujemy.
I teraz też jak to? Chcesz tym zbiornikiem?
No jeden chuj, jeszcze ten worek.
Dobra, czekaj.
No chuja. Poszło. Kurwa, widzisz mistrza. A, trzeba było, kurwa, mózga.
Na coś te studia się przydały.
Trzeba było mózga tu, żeby, kurwa, żeby przepchać kibel.
No, już troszeczkę wyszło się jakby z centrum i tutaj właśnie jest takie typowe bloki mieszkalne w Isfahanie, jak to wygląda. Tutaj mamy taksówkę. Jest bardzo ciepło, świeci ogrom słońca, co zresztą doskonale widać. Tam idą chłopaki, którzy szukają szarlotki z lodami, ale raczej im się to tutaj nie uda znaleźć. W każdym razie podziwiamy sobie, spacerujemy i dziś o godzinie 23 mamy autobus, który zawiezie nas do Teheranu i w sumie zacznie się dwie doby bez snu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Tu jest chyba kwiaciarnia albo coś takiego i to są właśnie wieńce pogrzebowe, które tak wyglądają w Iranie. O, może tu jest po prostu jakaś kaplica. A nie, to widzicie, to jest jakieś chyba dzieciątko umarło i są jakieś pogrzebne sprawy.
Mało się zakręcił.
Złoty, bo będziesz musi coś stąd mieć. Także
Ja sobie już kamień jeden schowam tutaj. Nie mam miejsca, ale do kieszeni włożę.
będziesz, nie będę wracał z pustymi rękami.
To byś miał ten kamień, to byś miał na ten, na telewizor se położysz.
Rękami. Na kamieniowanie.
Położysz se na telewizor. I tutaj będziemy wchodzić.
Morskie
Będziesz miał film na DVD. Żonie pokażesz.
VHS.
Weź. W kopalni pokażesz.
<laughs> No, no.
Jalla, janda, janda. O Krystynie śpiewa.
A na drugim biegunie Bawaria. Smacznego.
Dziękuję.
Kurde, normalnie już tak do łba daje.
Napryłeś się jak Messerschmitt?
Pali suka.
Teraz jest 2017, tak? I to jest
A co dostałeś?
Słuchaj, no jest jakaś pasza, są jakieś batoniki, jest soczek, jest jakiś cheese jest, słuchaj, ser jest, są jakieś chusteczki, chlebek, słuchaj.
Będziesz jadł? Będziesz jadł?
Oczywiście, że będę jadł.
Jesteśmy w Teheranie. Jest godzina,
Ja macie tutaj kibel, ja to zostawiam.
jak widać, jest bardzo wcześnie.
W kierunku, co on tam poszedł. Bardzo.
Autobus przyjechał co najmniej 4 godziny za wcześnie. I nie mamy gdzie spać, ale jedziemy do naszego hotelu. Może nas wpuszczą, może nie. I w ogóle łóżko to w nocy, o jak ziewa. Wszyscy szczęśliwi. Miało być ten all inclusive, a wyszło jak wyszło.
Miało być all inclusive jak w Egipcie, a co? Nic.
Chuj, tylko wazy jakieś.
Działa ten translator, czy nie?
Oj. A to jest nasz szofer. I niestety
Wszyscy wymiękli, tylko on został.
jedziemy na polski cmentarz w Teheranie.
I to jest nasze ostatnie, co widzimy w życiu. <laughs>
<laughs>
Ale nie na tej historycznej, na ten nowy.
Nie, nie, słuchajcie, to jest tak, że nawet
Ale taka ciekawostka, żeby taksówkarz nas zawiózł, to musieliśmy mu pokazać na mapie
Czy wszystko? Książki, mapy, zdjęcia,
książki, mapę, zdjęcia, jak dojechać.
siedmiu tam stało, pyta.
7 stało, 6 wymiękło, jeden się zdecydował, że pojedzie.
konsilium. No. Najstarszy.
Gdzie drugo?
No akurat się patrzymy. Lepiej jechać z zamkniętymi oczami jako pasażer. Spać to.
Ale Italia to
Jesteśmy na polskim cmentarzu, katolickim cmentarzu w Teheranie.
ciężko.
I tutaj pan nam podarował herbatę i ciastka. A tutaj jest księga, do której się piszemy. I ciekawostka, tu jest pan <laughs> Marcin Krzyżanowski, 9 marca tego roku. Dzisiaj mamy 11.
11. Się przeniosłem w czasie.
A Marcin siedzi tutaj i my zastanawiamy się, jak on to zrobił.
Myśmy byli wtedy gdzie? W Isfahanie? Czy gdzie?
Które to jest? Które marca?
9?
No, tak.
A to pamiętacie, jak na 5 minut wyszedłem z pokoju? To było właśnie wtedy. <laughs> Bo tam była taki wehikuł czasu tam był.
W szafie?
Tak. Ja się przeniosłem tutaj, wpisałem i...
Tu mamy księgę pamiątkową, można się wpisać. Jest też księga z zeszłych lat. Jest taki wpis.
I aż dzwonek zadzwonił. Andrzej Duda przyszedł.
I ktoś skomentował.
My to też możemy skomentować.
No debil, no parszywiec. Ja bym tą stronę wyrwał, ale nie mogę, bo tutaj jest też jakiś wpis.
Chuj przez H. W sumie to ktoś to mu za nie miał to wyrwać.
Trzymaj. Music.